Siemaneczko, z tej strony Hodowla Zwierząt. W tym odcinku pokażę wam mój nowy nabytek. Jest to klaczka, kuc kary. Ma ona 7 miesięcy. I sobie ona stoi. Tu jest Maciuś. Maciuś, nie denerwuj się. O! Teraz dostały chlebek. No, jest tu grzeczna Kasiunia. Będzie ona do pary sobie z Maćkiem chodziła, ale to dopiero później, bo ma dopiero 7 miesięcy, a wcześniej nie można tak zaprzęgać. No tego no to wygląda, o, chlebek sobie je. Wypuszczana jest codziennie, żeby sobie pobiegała z Maciusiem. Dzisiaj jeszcze nie była wypuszczana, bo dzisiaj jest dopiero gdzieś w pół do ósmej. Nad ranem to jeszcze wypuszczana nie była, ale teraz tylko zje sobie, jeszcze im wody dam i wypuścimy ją, żeby sobie pobiegała. No, łapki ładnie podaję. Kasia, daj łapę. O, tu ładnie. Był u mnie też taki pan i tu wyczyścił jej strzałkę. Daj łapę. O. Tylko teraz jeszcze muszę podczyścić jej. Ładnie, elegancko podaje, jest nauczona, grzeczna, nie gryzie. Maciek pierw gryzł, a teraz też już nie gryzie. Chodź, Maciuś. To ciebie też wyprowadzimy zaraz, tak? No, także to by chyba był koniec tego odcinka, taki krótki. Chciałem wam tylko właśnie powiedzieć, że kupiłem klaczkę do Maciusia. No. Także też napiszcie, czy chcecie więcej filmików o konikach, razem jak sobie będą chodziły, coś takiego. Mam tu jeszcze do niej takie specjalne szczotki do czyszczenia. O, jest takie, o, ładnie sobie, żeby wyczyścić. Nic nie kopie z tyłu. Można jej kitkę wyczesać. Tu jest też drugie. Gdzie ono gdzie je położy? O, tu jest. O. Też żeby ją tu wyczyścić, o, ładniej, żeby grzywkę wyczyścić. Tutaj pan jej grzywkę przycinał. Nie wiem, może ładnie wygląda. Znaczy nie grzywkę, tylko tą grzywę taką z tyłu. Maciek miał grzywkę przycinaną, jak go kupiłem. Maciek! Maciek! Co tam robisz? On miał przycinają, ale już mu ładnie odrasta. No. Także możecie zagłosować, czy... Znaczy może po prostu napisać, czy ładna jest. Taka kara, mówię, akurat ładnie będzie do bryczki pasowała. Planuję też bryczkę z tatą kupić do niej. Ale to gdzieś dopiero za 2 lata będzie jeździła w bryczce, ale już planuję sobie kupić. I karę ładnie, jak skąd się dowiedziałem z moim tatą, to właśnie karę, jak są tak ładnie w parze jeden kolor, to ładnie wyglądają, jak sobie chodzą.
No, także będę kończył ten odcinek. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału. No i do zobaczenia, trzymajcie się i cześć.